Na tym kanale pojawia się sporo ekstremalnego i nacechowanego satyrą kontentu. Będą pojawiały się treści dużo mocniejsze oraz przekleństwa w tym i w następnym filmie. Na pewno ten kanał nie będzie dla najmłodszych, więc jeśli nie masz chociaż szesnastu lat, to nie zachęcam do oglądania. To jest mój oficjalny statement, bo chcę, żeby młodsi widzowie wiedzieli, że zmieniam swój content. Pewnie zastanawiasz się, jak znalazłem się w tej sytuacji. Już ci opowiadam. szesnastego listopada dwa tysiące czwartego urodził się ten mały gnój, czyli ja. Dobra, bez... bo nie o tym jest ta historia. Historia jest o tym, jak udało mi się w tej branży i jak wgrałem życie, spełniłem marzenie, zostając youtuberem. Wszystko zaczęło się od TikToka, którego założyłem w dwa tysiące dwudziestym roku, a tam widniało wiele fajnych filmów, takich jak ten, ten czy ten i pamiętny pokój, który zna co najmniej połowa Polski. Zapraszam. O ku... Zalałem podłogę sąsiadom, nie mam na to pieniędzy, żeby im odkupić sufit. Tym samym w końcu przyszła pora na poważne nagrywanie i nagrywanie YouTube'a, czyli to, o czym marzyłem od dziecka. Wszystko miało swoje początki, bo ja miałem co najmniej trzy kanały, które dalej widnieją na publicznym i jeżeli chcecie, to możecie je gdzieś znaleźć i tak samo znaleźć te moje stare filmy, które dalej widnieją na publicznym na YouTubie i wszystkie filmy, które na nich są, więc możecie szukać. Niby płytkie marzenie o zostaniu YouTuberem, ale towarzyszyło mi od dzieciństwa. Marzenia to jest jedna z ważniejszych rzeczy dla mnie, którą się kieruję w moim życiu i wam też to polecam, bo spełnianie ich daje ogromną frajdę. Wiek szesnastu lat był moim zdaniem idealny, żeby to w końcu zaczęło wychodzić. Już po mniej więcej roku od nagrywania na YouTube'a byłem gotowy stwierdzić, że co nieco potrafiłem zmontować. Zaczęło się od przygód z przyjaciółmi nagrywanych na GoPro, kupionym za zbieranie ogórków w polu w wakacje, które niestety potem zostało mi skradzione, ale to opowieść na inną historię. Na tym GoPro też powstał film, pamiętny film, bo film zgłoszeniowy do Twoje pięć minut jeden, czyli do samych początków Gen Z. Miałem szesnaście lat i odważyłem się zgłosić, spróbowałem. Na wstępie od razu powiedziałem, że mam szesnaście lat, więc e, najprawdopodobniej dlatego Frizuch e, tego nie zobaczył. Natomiast wy możecie zobaczyć ten film w całości już jutro na moim kanale. W tamtym momencie już wiedziałem, że ja i ekipa jesteśmy sobie pisani. Problem w tym, że ekipa o tym nie wiedziała. <laughs> No ale cóż, w tamtym okresie poznałem przyjaciela, któremu jestem bardzo wdzięczny za pomoc przy filmach, bo razem z jego poznaniem urodził się plan.
Czy nie ma chyba nic, nic żałośniejszego niż próba wmówienia ludziom, że Genzie to ekipa. Ja rozumiem, że tak się spółka nazywa i jakby fajnie, fajnie by było, jakby coś działało pod tym tworem, ale czegoś takiego jak ekipa już nie ma. Od wkurwę czasu.
Film zgłoszeniowy do Friza, żeby pokazać mu, kim jestem i że chcę z nim nagrywać. Plan był realizowany przez parę dobrych miesięcy, a nagrywki do tego filmu mam dalej na jakiejś starej karcie pamięci. Jednak nigdy nie doszedł do skutku, bo nie udało mi się w całości skończyć tego filmu. Chciałem to zrobić na sto dziesięć procent i niestety przeliczyłem swoje możliwości. Natomiast niektóre materiały z tych filmów mogliście zobaczyć w legendarnych zgłoszeniach do konkursu Xayoo, takim jak strzelanie z bazuki do orka w pomidory czy ludzkie kręgle. Na domiar tego dalej mam zostawioną notatkę, w której mam zanotowane Cały dokładnie plan i film, jak dostać się do Friza, Karola Friza Wiśniewskiego, z którym teraz zbijam pionę raz na tydzień. Po drodze z tym wszystkim miałem genialny pomysł. Udało się go zrealizować, a był to przyjazd do domu sto dziesięć procent w wielkim trzymetrowym, pluszowym misiu. Czajcie? Chłop, którego nie znacie, przyjeżdża wam na chatę, siedzi pod drzwiami w wielkim trzymetrowym pluszowym misiu i tyle, nic więcej nie zrobiłem. Siedziałem, oni otworzyli drzwi, a tam Oliwasek, bo tak wtedy na mnie mówili. Co zrobili chłopacy? Nie zadzwonili na policję, tylko wpuścili chłopaka z ambicjami do swojego domu, nieznajomego chłopa i siedziałem u nich trzy dni. Przez te trzy dni nauczyłem się tyle o YouTubie i tyle wiedzy od nich dostałem, że mogę być im wdzięczny do końca życia. A wy nigdy tak nie róbcie. Oni są po prostu że wpuścili randoma do swojego domu i pamiętajcie, to jest naruszanie czyjejś prywatności. Ja byłem młody i głupi i więcej takich błędów nie popełnię. Wy też tak nie róbcie, bo to po prostu nie jest okej. Taka sytuacja zdarza się dosłownie jedna na milion i po prostu miałem szczęście. Chłopaki mogli zadzwonić po policję, a to wszystko mogło się źle skończyć, więc nie róbcie tak, proszę was. No i przyszła kryska na matyska. Karol ogłosił twoje pięć minut dwa, zbawienie. Ja byłem po prostu pewny, że się do tego dostanę, mimo że castingi zaplanowane były na termin, w którym miałem już wyjazd odcinkowy, czyli nagrywanie Eurotripa, o którym wspominałem w pierwszym odcinku Twoje pięć minut dwa. Przed wyjazdem nagrałem cały film do Twoje pięć minut dwa, ale wiedziałem jedną rzecz. Nie miałem jeszcze skończonych osiemnastu lat. Skończyłem je w dniu programu, dlatego nie powiedziałem o tym na filmie, kiedy mam urodziny, więc wszystko wyszło idealnie i legalnie, bo osiemnastkę skończyłem w pierwszym dniu programu. No i słuchajcie, przyszedł pewien poranek w krzakach na Majorce, bo tak spaliśmy. Eurotrip był całkowicie za darmo. Wtedy zobaczyłem, nagle przychodzi do mnie taki lalek. Muszę się zjawić między trzecim a czwartym na castingu, więc musimy wrócić. Szczęśliwe. A teraz chcemy znaleźć McDonald's. <laughs> Ale szczęśliwe. Ja mam szczęście. Zarąbiście uradowany, zaplanowałem całą podróż powrotną do Krakowa idealnie na ten dzień, mimo że miałem być wtedy we Włoszech. Przejeżdżałem przez multum krajów europejskich razem z moim przyjacielem, który bardzo mnie w tym wspierał i zdążyłem. Udało się i jeszcze o drugiej w nocy do tego zdążyłem zrobić tą dziarę, czyli dostałem się do Twoje pięć minut dwa, która, słuchajcie, na castingu mnie uratowała, bo sam widziałem, jak Wujas i Karol przez cały casting na mnie patrzą. Zestresowałem się okropnie i sami mi przyznali, że gdybym na końcu nie wyskoczył, dosłownie na samym końcu spotkania, ej, bo, bo ja, słuchajcie, bo ja zrobiłem dziarę dzisiaj o drugiej w nocy, to najprawdopodobniej nie byłoby mnie tutaj. I właśnie stąd też wzięła się ksywa Kostek. Nadał mi ją Wujas przez to, że mam dziarę na kostce. No i co? Resztę historii już znacie. Poznałem niesamowitych ludzi. Właściwie mogę ich nazwać swoimi przyjaciółmi, bo poznałem grupę swoich przyjaciół. Jeździłem na wymarzone wyjazdy, zarabiałem fajne pieniądze, poznawałem mnóstwo ludzi i przeżywałem życie, o którym zawsze marzyłem. Za co jestem ogromnie wdzięczny i Karolowi, i Genzie, których pokochałem całym sercem. Jest to niesamowita grupa i dalej są, i dalej będą moimi przyjaciółmi. Mimo wszystko nadszedł czas, że muszę się pożegnać z Genzie. Dlaczego?
Witam Państwa w serii Co dziś jesz? Będzie ona się pojawiać na każdym odcinku losowo. Dzisiejszym gościem jest... Dzień dobry, panie Michale, cześć!
Siemano. Cześć Oli, cześć. Nie wyzywaj mnie od pana.
Wchodź pierwszy.
Ja sobie na pana nie zasłużyłem jeszcze.
Cześć. A to kiedy sobie zasłużysz w takim razie?
Cześć, miło cię widzieć. Chodź, nigdy w życiu. Michał Wiśniewski to jest stan umysłu.
Dzisiaj stestujemy w skali od jeden do dziesięciu posiłek śniadaniowy Michała. Co dziś zjesz tak naprawdę?
Co zjeść jajecznicę.
No to to ocenimy.
Generalnie lubisz jajecznicę?
Eee, nie, no serio.
A jakieś inne jajka?
Lubię jajka, no ale jajecznicy nie lubię.
Ale dobra, no to...
Omlety, jajka sadzone, na twardo, na
To ogólnie nie czaję, czemu się ociepla wizerunek tego kogoś. Ćpun, alkoholik, degenerat i przestępca.
No zrobimy ci sadzane.
miękko. Chłopie, poczwórna lodówka. Zobacz.
A wy skupiliście...
Pełna. To widać, że to nie jest lodówka youtubera, ani influencera.
Jedna szuflada w tym domu i to jest ta moja.
Tam A. O.
Yy, czyli berlinki, bo ja jem tylko parówki i tutaj mam e, lekarstwo. A generalnie cała reszta to jest nie moja lodówka.
Strój Ironmana.
Podajesz prezent dziecku w jakimś stroju. No musi być święty Mikołaj na siłę?
I to się podłącza i to też się świeci.
Tak.
A, no przecież. Normalna rzecz, którą każdy rodowity Polak powinien trzymać w
W tym domu jest, stary, więcej chaosu, kurwa, niż gdziekolwiek indziej, nie?
domu.
Tak.
Próbowałeś?
Pokazałem to? Nie, nie próbowałem.
Okej. Jednak jakby potrafisz robić jajko.
Hmm? No, proszę cię. W moim domu facet gotuje.
Zobaczymy test ogóra kiszonego. To jest kiszony czy jaki?
To jest mało soli.
Dobra, jakby w którym momencie w filmie, gdzie on odchodzi z Genzi, nagle się pojawia Michał Wiśniewski, który kurwa robi mu jajecznicę. Jakby o chuj tu chodzi.
Małosolny, aha.
Jajka od Daniela Pachury.
No był jakby w porządku.
<laughs> Dobra, nie rób scen. Ja wiem, że są najlepsze.
Bardzo. Przechodzimy, słuchajcie, do kulminacyjnego momentu, w którym Michał Wiśniewski dzisiaj będzie na podium w naszym rankingu Co dziś jesz, który widzimy, widzicie tutaj.
A, dlatego, że jestem jedyny.
Bo jesteś pierwszy i jedyny, dokładnie tak.
Bo szczęście, to szczęście sobie trzeba umieć zorganizować, wiesz o co.
Testuję to jajko. Jak byś to zjadł? Wziął jajko, wziął na chleb, na...
Ja w ogóle y, przy jajkach sadzonych nie lubię kwintesencji, czyli żółtka, które się rozpływa.
Nie. No dobra, nieważne. No. Jem tak, jak uważam. No nie kłamał. To jest bardzo dobre jajko sadzone.
Bardzo dziękuję. Brawo.
Najważniejsze w tym jajku sadzonym jest to, że nie jest w ogóle spalone z drugiej strony. Nie no, jest to bardzo dobre, idealnie zrobione jajko sadzone z dobrym masłem. Trochę czerstwy chleb, ale też jest smaczny.
Tak, bo chłopski.
Bo chłopski. Ja tu mogę dać porządną ósemkę. To źle uraziłem cię?
Laskę tego yy, daj mi. Zaraz dam ósemkę. Gdzie jest moja laska?
A co?
I teraz jeszcze raz się zastanów.
Słucham. Od razu ci powiem, żeby ci pomóc. Liczę na przynajmniej osiem i pół.
No ale to jest jajko sadzone z chlebem.
Którą stroną wolisz to zakręcić?
Spróbuję jeszcze jajecznicy.
Dobra, dobra, dawaj. Tak, jajecznica jest już całkiem moja. Także nie rób scen.
Ej, to jest dobra jajecznica. Nie lubię jajecznicy, to mi smakuje. Michał Wiśniewski mnie przekonał do swojej jajecznicy. I to wcale nie groźbami.
Nie udało się cię otruć.
A próbowaliście?
No pewnie.
Czyli, do, czyli mam zmniejszyć ocenę.
Tak.
Dziękuję. dziewięć na dziesięć, słuchajcie. Jajka były...
Yo!
Zarąbiste śniadanie. Uciekamy dalej, zobaczymy, kto się uplasuje wyżej lub niżej. Pewnie zastanawiasz się, jak znalazłem się w tej sytuacji. Decyzja o odejściu z Gen Z została podjęta przez zarząd. W zgodzie razem ze mną. Komunikowałem to już od dawna, że chciałbym odejść z tego projektu na rzecz robienia swoich rzeczy, które kocham. Chcę robić rzeczy ekstremalne, chcę dostarczać wam jak najwięcej kontentu, tylko będę potrafił podróżniczego, ekstremalnego i takiego, żebyście byli z niego w stu procentach usatysfakcjonowani i tak samo ja. Tak samo życzę Genziakom jak najlepiej, bo odegrali mega ważną rolę w moim życiu i wiem, że ten projekt będzie po prostu cały czas prosperował w górę i w górę. Przyszedł czas na moją solową karierę, ja jestem z tego zadowolony, wszyscy są zadowoleni i rozstajemy się zgo- w zgodzie. Pamiętajcie, nie ma żadnego kwasu i wszystko jest dobrze. Filmy będą nieregularne, ale na YouTubie oraz Twitchu przynajmniej raz w tygodniu będziecie mogli zobaczyć streama. Bynajmniej tak się postaram. Takiego, jakiego w Polsce jeszcze nie było. I mogę wam to już oficjalnie powiedzieć. Otwieram swój kanał! Gość na motorze to Gawronek, ale niestety przy... przez drugą ścianę i jeszcze zgasł mu motor.
Ratatata, wjeżdża Gawronek, gaz lata. Gdy pierwszy raz przenocowaliśmy Oliwiera, od razu zobaczyliśmy, że ma potem.
Ja pierdolę. No i co, słuchajcie? Zaczynamy mój kanał, wyczekujcie na filmy, bo będą potężne, tak jak ten. Ej, Mortalcio.
Nie mogę drzwi otworzyć!
No nic, drzwi się nie da otworzyć. Wyczekujcie na filmy. Mam nadzieję, że Mortal kiedyś wyjdzie.
Tak jest.
Czy u was w domu też tak zapachniało cfelem? Tak wiesz, że tak próbujesz się sztachnąć, kurwa, ale nie ma czystego powietrza? No. No mi też tak mandziem zajebało na chacie, kurwa, że to chuj, nie? Tą grubą kurwą cfelem jebanym. Mandzio to zwykła kurwa! Mandzio jebany jest. Mandzia trzeba pierdolić. Mandzio to zwykły pies.